Ale powiem wam, że ja zmieniłem tutaj pole. Mam piękny sygnał i widziałem piękny, okrągły kształt w kolorze srebra. Ja pierdzielę. Będzie srebro. Będzie srebro. I znowu mam podobny sygnał, <laughs> powiem wam. Dobra, co tu dużo mówić. Rozpoczynam kolejną wyprawę wykopkową, ale powiem wam tak, odbiłem się od jednego pola tam na górce, bo niby było takie, no, jest zasiane w każdym razie, powiem wam, ale nie, wy, nie wygląda mi, żeby pole zasiane tak wyglądało. Może teraz inaczej yy, się sieje i powiem wam, że tu chyba też to samo jest, zobaczcie. Widzę ziarna, kurde, także no nie wiem, czy tutaj będę mógł chodzić. W każdym bądź razie yy, od razu na samym początku tutaj wpadła mi, gdzie ona jest? O, plomba. No, patrzcie. Na samym wejściu tutaj tylko wszedłem. O, jest plomba z napisem, yy, z numerem chyba. Także nie wiem, czy ja dzisiaj, gdzie ja tu dzisiaj wyląduję, powiem wam. Teraz się już pierścień zamknął tych pól, co można chodzić. No i teraz będzie brane to, co w ogóle będzie można chodzić. O, tak, tak się wyrażę. Także jakby co, to do następnego dołka. Kolejna ewakuacja. Powiem wam, z trzeciego pola, z drugiej łąki, tutaj na wprost. Jadę na takiego porańca, tam widziałem. Tam nigdy nic nie było, ale nie mam wyboru dzisiaj, powiem wam. Nie mam wyboru. I kolejna zmiana miejsca. Tam, pamiętacie, kiedy ja to mówiłem, że tam wykopki trwają? Oni do dzisiaj te ziemniaki kopią. To minęło ze dwa tygodnie. Potężne pole ziemniaczane. Ale powiem wam, że ja zmieniłem tutaj pole. Mam piękny sygnał i widziałem piękny, okrągły kształt w kolorze srebra. Powiem wam, nie wierzę, nie wierzę, to nie może być prawda. Ja pierdzielę. Będzie srebro. Będzie srebro. Tylko jakie? O ja pierdzielę, jest!
O jest, kurde. Jest Hindenburg. Jak tu teraz taniec szczęścia wykonać, jak tutaj wszyscy patrzą w koło na mnie. Jest Hindenburg, jest pięć marek. <laughs> Ja pierdzielę, zobaczcie. Znowu stan jest piękny. Piękny. Tutaj trochę, nie. Stan jest ideales. Nie, tu walnięty trochę. Pierwsza moneta dzisiaj. <laughs> Nie mogę. Nie mogę, powiem wam. No nie mogę. Emocje. <laughs> Emocje, kurde. Naprawdę, powiem wam, że nie spodziewałem się, że dzisiaj takie srebro walnę. One wychodzą w stanach idealnych. Może dzisiaj nic nie być, ale ja i tak wrócę szczęśliwy do domu. Także ten cały teren obszedłem i znowu mam podobny sygnał, <laughs> powiem wam. Same druty, ale każdy drut i polmos to... Ale tutaj zobaczcie, spróbujemy. Patrzcie. dziewięćdziesiąt pięć, no Hindenburg dziewięćdziesiąt siedem jest. I nie chcę być inaczej. Zobaczymy, co to jest. Może akurat drugi, ale by było. Ja pierdzielę. Powiem wam, że polmosów kupa. Ale już taki chodzę. Patrzcie, coś jest, coś jest. Nie wierzę. Nie wierzę. Jest drugi. Jest drugi. <laughs> Katedra. <laughs> Ja pierdzielę. Katedra. Ja pierdzielę. <laughs> Katedra Poczdamska. Zobaczcie. Oleż dwa strzały. <laughs> Ja powiem wam, wiedziałem, że tutaj... Mówię, muszę obejść. Może sypnęły się ze dwa chociaż. I mam dwa. Mam dwa srebra już dzisiaj. <laughs> Dwie monety z rzędu i dwie srebrne. Ja pierdzielę. Dobra, taniec już był. Nie będę co, co jedną robił, ale powiem wam, teraz to już tu konkretnie schodzę. Powiem wam, że obszukałem to miejsce totalnie. Wlazłem tam już yy, jak mogłem tylko. Wykopałem po prostu wszystkie druty, wszystko w pobliżu. No i nie wyszło już więcej, tak jakby dwa tylko zgubione, ale blisko dwa metry tak obok siebie, nie? A tutaj mam pole.
Które już jest też obsiane, a liczyłem, że jeszcze nie jest. No dobra. Słuchajcie, nieważne, nieważne, bo tutaj jest krągłość. O tutaj. Jest. Monetka. Coś widzę. Cesarstwo. Jest cesarstwo. Mamy fenola. <laughs> Mamy marki, mamy fenola. <laughs> Ale nawet pięć powiem wam.
Tego taki sygnał do dupy, że tak powiem, bo te piątki mają strasznie słabe sygnały. Ogólnie do normy brakuje tylko jedna moneta, nie? I powiem wam, nie za bardzo dzisiaj to idzie. Oprócz tych trzech monet i tej plomby, to ja chodzę już kilka, nie wiem, trzy godziny, dwie. <laughs> Tylko nie pomyślcie, że mi ja narzekał. Ja absolutnie nie narzekam, nie? Bo powiem wam, że to srebro, nie, te srebra dwa mnie tak niosą teraz, mnie już nic nie boli. Po prostu idzie się, no zajebiście się idzie teraz. Do następnego dołka. Tutaj coś fajnie grało w tej ziemi. Patrzcie, jest moneta. Jest norma. Tak myślałem, może zagrało tak fajnie, to może moneta będzie. I co mamy? E, jest ogryzek, także... Ale jest norma, jest dycha cynkowa, widać ją teraz. Gryzli tak zwany. Także co ja wam powiem, no, do następnego dołka. Kurczę.
No co jest?
Następna krągłość. Zobaczcie, ale to chyba będzie guzik. No i dobrze, bo nie mamy guzika żadnego. O, ale najlepsze jest to, że taki guzik znalazłem ostatnio chyba. Też. W ostatnim filmie chyba. Albo i nie, nie pamiętam dokładnie.
No zobaczcie, z takimi kwiatkami. No, także jest guziczek, są monety i do następnego dołka. Warunki są ciężkie, bo to jest świeżo orane pole. Przyschnięte, nie ma, nie padają deszcze, nie ma wilgoci tu żadnej, jest październik. Wszyscy pewnie już na te filmie patrzycie, to myślicie, co tam tak gorąco cały czas. Trochę cofnięte mam, bo mam ich mnóstwo tych filmów nagrałem i po prostu yy, u was może drzewa już są totalnie żółte albo liście opadają, a u mnie jeszcze, jeszcze nie za bardzo.
Ale dobra, patrzcie, co tu mamy, co tu się o tutaj wydarzyło. Nic się nie wydarzyło. Kawałek łyżki. Aj, dobra.
No a co będzie teraz?
Tutaj się schowało. Ale to jest kawałek zapalnika. To jest jeden z pierścieni takiego zapalnika chyba. Na pewno, bo tutaj widzicie, to jest tak. Ich tych pierścieni było kilka, tu na górze już był jakiś czubeczek praktycznie, czy coś takiego. No dobra, nie będę już się rozwodził nad tym śmieciem. No to jest mosiężny tylko albo miedziane śmieci, tyle. Ale ziemniory idą, ja pierdzielę. Dobra, powiem wam, że tak o, zmieniłem już pole. Byłem tam, byłem tam.
Wszędzie byłem. Po prostu w pewnym momencie, tak jak zwykle bywa, przestaję wychodzić. No i już długo chodzę.
No aż do tego momentu tutaj coś okrągłego wyszło. Chyba będzie moneta, powiem wam. Co taka gruba? Czekajcie, bo już tyle złomu mam, że aż mnie to ciśnie. Co my tu mamy? Co to, kurde? Dwa złote! <laughs> A kurde! Ale zajechane, patrzcie! Współcześniak, dwa złote. Aż się nie chce wierzyć, że taki stan. A pomyślcie sobie te Hindenburgi, jak z szuflady wychodzą. Piękne. No wiadomo, to srebro. A tu jakiś szajs metale. Ja pierdzielę, jakie zajechane dwa złote.
Dobra.
Ja będę już kończył, ale po prostu zanim skończę, to muszę jeszcze do samochodu dojść, także do następnego jakby co, dołka. A tutaj jakieś ozdobne kółeczko widziałem. Albo napisy tam są, albo nie wiem co, albo kwiatki. Taka cieniutka blaszka. Tyle.
Dobra, na dzisiaj stop.
Dobra, słuchajcie, ja już kończę na dzisiaj. Ym, oczywiście słowami było to, co było, nie? Bo słuchajcie, no dzisiaj naprawdę było. Dzisiaj naprawdę było. Piękne dwa srebra. Hindenburg, stan szuflada. Zresztą kto znalazł kiedyś Hindenburga pięć marek, to wie, jak one wychodzą. No jest to dobre chyba próby srebro, bo katedra już taka przyczerniała, już taka nie była idealna. Norma była, jakiś tam guzik, także mam nadzieję, że z tego będzie jeden film. Ja po prostu dzisiaj leciałem już na skrzydłach, jak te sreberka znalazłem. W ogóle znowu wieje mocno. Będzie buczało w tym mikrofonie. Ale dobra, nieważne, słuchajcie, jak wam się podobało, pamiętajcie, nagroda dla, dla twórcy mile widziana. Yy, I tyle. Ja kończę. Pozdrawiam was gorąco i zapraszam oczywiście do następnego filmu. Oby były takie emocje jak dzisiaj, bo naprawdę to jest coś pięknego. Trzymajcie się, na razie.